Hello, witam Was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie. Zagramy sobie kolejnego mecza w Rocket League'a. Ostatnim razem widzieliśmy się wczoraj. Ja obecnie pewnie jestem gdzieś na autostradzie, wracając z nart, a Wy możecie sobie popatrzeć, jak ładnie gram w Rocket League'a. Poprzedni odcinek był chyba całkiem ładny. Ładny, ładny, piękny nawet bym powiedział. Pierwszy mecz to było oczywiście rak, ale drugim pokazałem klasę. Dobra, mamy 2 na 2, mam nadzieję, że będzie lepszy niż poprzedni. Mamy ruki. I kolesi na podwójnym monitorze. A więc dobra. Popiszmy się. O, dobrze, dobrze, ziomek, dobrze. Dobra. Chyba jest bramka? Jest. Dobra. Dobrze wymierzone kąty. Niestety nie lubię grać niebieskimi. Wolę czerwone, bo w czerwonych mam ładniejsze malowanie. Chyba tutaj tak kolesia delikatnie smyrnąłem po brzuszku. Lecimy zatem z drugą fazą, można tak powiedzieć. Drugą połową? Nie. No po prostu z kontrą. To nic, że my strzeliliśmy bramkę. My strzelamy od razu kontry. Proszę bardzo. Ale to było ładne. Lubię to. Tak ładnie, tak. Dwa podania. Do siebie. Pyk, pyk, jak Messi. Uff. Gdzie ta piłka? Znaczy widzę, że się piłka, ale nie wiem, jak ją odbić. Nigdy nie lubię. No, ziomek. Odbij ją. Ech, bez busta to jak bez ręki. Ło. Jakoś to obroniłem. Z naciskiem na jakoś. Mhm. Dobra. Ogarniamy temat. Wow, wow, wow. Proszę bardzo, 3-0. Hat-trick. Nie no, bardzo mi się podobają te. Może do jakiejś drużyny e-sportowej mnie wezmą. Nie, musiałbym się najpierw nauczyć, jak się robi aeriale. Może wtedy by mnie coś zaprosili. Ajajaj, myślałem, że już się odbije. Nie ma tak łatwo. Ojejaj. Dobra, ziomek wybito. Danke. Łop. Łop, łop, łopa, Gangnam Style. Łop, łop. Mhm.
Wow, Facebook. Proszę przestać mi tu brzdąkać. Brzdąkanie jest bardzo nieprofesjonalne. Lol. Lol, wbiło to. O, ziomek, coś ty tam zrobił. Ale dobra, ja też się nie wróciłem. Moja wina także. Ale to było do obronienia, no. O. Myślałem, że on tam da radę. Dobra, przeliczyłem się. Zapomniałem, że on jest rookie. Zastanowicie się, czemu nie skoczyłeś drugi raz. Nie wcisnęło mi się na myszce. Taki. Dobra, ziomek, wbij to. Zasłużyłeś na tego gola. Nice shot. Już nie chciałem mu kraść tej piłki. Zasłużył na gola. Dobra, lecisz. Go, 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 go. Okej. Teraz jest pora na... Nie na to. Na to przyjdzie jeszcze czas. Łup, łup. Dobra, dobrze. Dark Cyrix, dobrze. Fuck. Ale zebrałem boosta. Ja tam się nie śpieszę. Tutaj koleś ominął. Znowu pewnie ominie. Aj, wleciał jego kolega. Albo brat, siostra. O, dobrze. Ziomek tutaj mnie popchał. Ziomek, ziomek, ziomek. Kolega z drużyny, teammate. Mnie popchał. No i wystarczyło lekkie pchnięcie, takie smyrnięcie bym powiedział. I piłka w siatce. I wynik 5-1. Lecisz. Ja tutaj wezmę tylko boosta. O, dobrze, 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 dobrze. Aj, kurde, odbiło się chamsko. Ja pierdzielę. To nie tak się miało odbić. Chamsko, źle się odbiło, pod złym kątem. Dobra, nic się nie stało. Chłopaki, nic się nie stało. Nic się nie stało. Spierdzieliliście tak samo. Jak zawsze. No! To było, to musicie przyznać, to było piękne. Sam nie wiedziałem, że tak umiem. <laughs> Na serio. To było cudowne. Jeszcze tam mnie tak wyrównało w trakcie lotu, tak przyjemnie. Wow. No to mnie wypierdzieliło ostro. Ale dobra, mam boosta. Ukradłem im. Nic nie mówcie. O jest. No nie no, myślałem, że ziomek już to ogarnie. Ale dobra, nic się nie stało, jest 6-2. I mam półtora minuty, jest dobrze. O, cóż. No problem.
Okej. Ajajajajajajajaj. Dobrze. Nice shot. No, ja tutaj tam gościa tak lekko popchałem, bo patrzcie, o tak, o, tak smyrłem go. A ja się tylko... A, <laughs> chciałem sobie popatrzeć. Chyba nie myślałeś, że mnie trafisz. Wyrzuć to. Dobrze. Dobrze, ziom. Jest dobrze. Jak na Unranked jestem chyba całkiem niezły, co? Napiszcie w komentarzach, czy jestem dobry jak na Unrankeda. O! Oj, jej, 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 jej. Dobra, 6-3. 7-3. A. Na każdy zdobyty gol my dajemy im 2, więc chyba jest dobrze. Na każdy stracony, nie zdobyty. No. Dobra, lecisz, ziom. Lecisz, lecisz. Okej. Wybite. Bardzo przyjemnie, sympatycznie. Wezmę tego boosta, jeśli się nie obrazisz, homie. Ach, dobra, wbijaj. Ziomek! Dobrze. Ja mu to specjalnie dałem, <laughs> żeby on miał hat-tricka, nie oszukujmy się. Tak było. Wcale nie chciałem wbić moją super taktyką tej piłeczki. Nie, nie, nie. Gdzie tam? 3, 2, 1. Okej. 30 second remaining. A, chamsko się odbiło. Ne, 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 ne. Ojej. No, nie pykł ten aerial. O, wybił. What a save. Dobra, 6, 5, 4, 3, 2. Dobra. GG. Dzięki wam zatem serdecznie za oglądanie. Punkty się zwiększają. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!